Nazywam się Dawid Maślewski i jestem lokalnym przedsiębiorcą. Renatę znam całe życie. Jestem święcie przekonany, że jest to odpowiednia osoba na stanowisko burmistrza miasta i gminy Kikół. Renata jest skuteczna w pozyskiwaniu środków unijnych, co pozytywnie wpłynie na rozwój naszej gminy.
Każdy samorząd powinien dbać o dobrą współpracę z lokalnymi przedsiębiorcami. Dlatego dziś spotykamy się w firmie Urwis w miejscowości Dąbrówka, prowadzonej przez Dawida i Aleksandrę Maślewskich. Dawid, powiedz, na czym polega działalność waszej firmy?
Zajmujemy się sprzedażą odzieży dziecięcej. Proces sprzedaży odbywa się drogą internetową, zamówienie online.
Czy takich firm jak wasza jest więcej na terenie gminy Kikół?
Jestem przekonany, że tak, ponieważ po pandemii COVID społeczeństwo przyzwyczaiło się do dokonywania zakupów online.
A jak widzisz przyszłość waszej firmy?
Liczę na to, że obecny trend zostanie utrzymany z tego względu, że coraz więcej ludzi decyduje się na zakupy online.
Czyli nie trzeba wyjeżdżać z naszej gminy, żeby zarabiać pieniądze.
No wydaje mi się, że jesteśmy tego najlepszym przykładem.
A co wam jest do tego potrzebne?
Głównym narzędziem do wykonywania naszej działalności jest szybkie połączenie z internetem.
Szybki internet pozwala stworzyć nowe miejsca pracy. Firma Urwis jest tego najlepszym przykładem w naszej gminie Kikół.
Szybki internet to szansa na realizację własnych planów biznesowych oraz na stworzenie nowych miejsc pracy. Bez względu na fizyczną lokalizację jesteśmy w stanie prowadzić różnego rodzaju działalność gospodarczą, docierając do klientów zlokalizowanych na całym świecie.
Jako burmistrz gminy Kikół będę czyniła starania, aby zapewnić dostęp do szybkiego internetu wszystkim mieszkańcom naszej gminy.